Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska, zapraszam Was na środową aktualizację procesów na przestrzeni. Przede wszystkim to, co, to, co chcę Wam powiedzieć, to jest takie hasło, które prawdopodobnie w większości z nas rozpakuje się, że tak powiem, dopiero za jakieś kilka miesięcy. Być może nawet i kilkanaście miesięcy. To jest takie hasło, które według mnie będzie takim mottem najbliższych, można powiedzieć, lat i już z nami zostanie. I to jest hasło: wychodzimy ze starego świata nie dlatego, że nie działał, tylko dlatego, że nie był nasz. Tworzymy nowy świat właśnie dlatego, że my go tworzymy i my go, my go budujemy, nasz nowy świat. Czyli stare się rozpada, dlatego, że nie było nigdy nasze. Ono powstało kiedyś, a my jesteśmy ostatnim pokoleniem, czy ostatnimi pokoleniami aktualnie żyjących ludzi, którzy kończą i rozpoczynają nową rzeczywistość. Rozpoczynamy my. To się samo nie stworzy, to się samo nie zrobi, to samo nie przyjdzie, bo nie będzie nasze. I właśnie to jest to, o co w tej chwili odchodzi, to się w tej chwili dzieje na przestrzeni. Czyli pytanie, co jest twoje, co jest nasze, co chcesz, żeby było. To są te pytania, które mm, prawdopodobnie większość z nas y, prędzej czy później natrafia w swoim, podczas swojego życia. Co jest twoje i o czym jest to twoje. No więc y, my tworzymy nowy świat, nową rzeczywistość. Ona jest taka, w jakim my jesteśmy stanie. Na razie. Czyli jeżeli teraz jesteśmy w tym listopadzie, już trochę ten listopad chwilę już trwa, już kilka świąt za nami. No i właśnie, nie z byle powodu akurat Polacy mają w listopadzie święto Niepodległości, która, które samo, sam fakt istnienia tego święta akurat w listopadzie, akurat w naszym przypadku już zadaje pytanie, o czym jest to święto, na ile jesteśmy niepodlegli. Ja już nawet nie będę wnikała tutaj w kwestie polityczne, w kwestie historyczne i tak dalej. Ja tylko się pytam samej siebie i również polecam to pytanie sobie zadawać, ja wie, też na tych relacjach na Instagramach wrzuciłam w poniedziałek. Czemu jesteś niepodległa, niepodległy? Jeżeli jesteś temu, czemu nie, podle- czemu nie podlegamy, czy jeżeli jesteśmy podlegli, to czemu i dlaczego jesteśmy podlegli? Bo wszystko to, co wpływa na naszą, na, blokuje naszą niepodległość, no jest, krótko mówiąc, przeszłością, jest czymś starym. Więc właśnie na tym to polega. My w tej chwili jesteśmy w rzeczywistości starej. Jeszcze.
I to jest to wszystko, co przez całe te ileś miesięcy, ja powtarzam, czy ten dwa tysiące dwudziesty czwarty, czy poprzednie lata, one są wszystkie o budowaniu nowego. Czyli te zasoby, czyli ta treść, odwaga, te wszystkie treści, które, które do tej pory się usiłują uspójnić w nas, a do tego potrzebują używać zasobów, my potrzebujemy używać zasobów, potrzebujemy połączyć w sobie, uspójnić te różne treści, które do tej pory były traktowane przez nas trochę po macoszemu, trochę z boku, trochę tak pretensjonalnie, nie chcieliśmy tego używać, dobra, nie potrzebuję tego, to tylko hobby, albo to tylko coś, jakaś głupotka, nie chcę się z tym integrować. A teraz właśnie następuje ta integracja wszystkich elementów, wszystko to, co do tej pory było w mroku, w ciemności, teraz wychodzi i zaczyna zadawać pytania, czy ty tego potrzebujesz, czy ty potrzebujesz tego, co miałaś, miałeś w przeszłości, ale żeby to już nie było powtarzany schemat, tylko sam zasób, czyli puenta nad tą przeszłością. Czyli to, co spowodowało, że jesteś dzisiaj w tym miejscu, w którym jesteś. Zakończamy już cykl ruchomy, tylko już zaczynamy jakby w pewnym sensie wyciągać samą esencję z tego, czyli to już nie jest kwestia, co było, tylko co z tego na końcu zostało. I to, co ja Wam mówiłam w zeszłym tygodniu, że procesy się liczą wtedy, kiedy na koniec dnia jest jednak większa wartość niż, niż, jej, niż mniejsza, niż strata. Więc jeżeli coś w naszym życiu nie działa i cały czas przynosi ciągle tylko straty, zmartwienia, blokady, lęki, ograniczenia i tak dalej, są to elementy, które już w tym momencie zamykamy. Czyli ta przeszłość się zamyka. Ona ma być wspomnieniem, bo ona, oczywiście poza naszą przeszłością dosłowną, naszych wcieleń, cały ten świat był zbudowany do tej pory na przeszłości, na poprzednich pokoleniach, na poprzednich czasach, na poprzednich warunkach, na poprzednich okolicznościach, gdzie nie było technologii, gdzie technologia była bardzo słabo rozwinięta, gdzie były bardzo hermetycznie ustrukturyzowane kwestie rządu, władzy i tak dalej. To wszystko się teraz kończy i właśnie świat przed nami, przestrzeń, że tak powiem, oczekuje od nas tych nowych rzeczy, tych, tego, tego samo, samorealizacji siebie, czyli właśnie czego, czyli tworzenia tej kreatywności, czyli ten świat, który, który przed nami stoi, ma być naszym światem, więc to my mamy go stworzyć. I mówię to dzisiaj, już powiedziałam to komuś, ale mm, jest to świat, który, który jeżeli my go nie będziemy tworzyć, on będzie się cały czas duplikował w starym. Czyli jeżeli my nie będziemy wytwarzać tych nowych treści, czy tej nowej ścieżki dla nas samych, on będzie ciągle powracał do starych schematów, bo w ten sposób działa droga na skróty.
I przez to, że tak się dzieje, że trochę tak, że cały czas y, przyjmujemy cudze zasady gry, czyli zasady gry naszych przodków, jakichś niezałatwionych wtedy spraw, ponieważ my cały czas istniejemy w systemie, który jest oparty między innymi na niepodjętych decyzjach, na strachu, na bólu, na rozczarowaniach, na chęci władzy, dzikiej chęci władzy czyjejś. I to jest jakby efekt tego wszystkiego, co było przez ostatnie dwa tysiące lat. I teraz my, wychodząc z tej gry, czyli wychodząc z tych cudzych zasad, cały czas nie potrafimy w to wejść, nie, cały czas nie potrafimy w sobie za-, zaufać, dlatego że cały ten system, cała ta nasza historia naszych żyć, poprzednich wcieleń na ziemi, poprzednich przodków, cała historia tych dwóch tysięcy lat była oparta o zewnętrzność. A teraz jakby te, ten punkt nacisku, czyli ten punkt ciężkości ma być w nas. To my mamy tworzyć aktualną rzeczywistość. W związku z tym wiele różnych tematów, które do tej pory były w ukryciu, z którymi się nie zgadzaliśmy, których się baliśmy, one służą do tego, że, żeby właśnie my mamy je teraz wyprowadzić na zewnątrz, my mamy zacząć budować, mamy zacząć tworzyć, my mamy w to wejść świadomie. Wtedy nie była gotowa świadomość ziemska, cywilizacyjna świadomość. Nie byliśmy na to gotowi, to jest normalny etap. W tej chwili zbliżamy się ogromnymi krokami, żeby już nie powiedzieć, że praktycznie jesteśmy w tym punkcie, gdzie już jesteśmy wystarczająco świadomi, żeby opanować tę sytuację. My jako cywilizacja dorośliśmy do momentu wzięcia odpowiedzialności za siebie, a nie przerzucać tej odpowiedzialności na innych, na jakich innych. Jeżeli ją przerzucamy na innych, to wtedy jakby nie mamy wpływu na swoją rzeczywistość. I wtedy powstają różne dziwne ym, sytuacje, jakieś takie tradycje, jakieś przekonania, jakieś te kulty. I a propos kultów, przypominam Wam, że dzisiaj o dziewiętnastej jest również webinar na temat satanizmów, okultyzmów i tak dalej. I dlatego wiem, o czym mówię, dlatego że przebadałam ten temat oczywiście po swojemu, więc wiem, skąd się wzięły, czy wiem, na tyle, na ile przebadałam, na tyle jestem, powiedzmy, świadoma tego, na ile powstały te różne kulty, jakieś takie sposoby wyjścia z sytuacji, czy niczym, dla mnie nie jest to niczym innym jak drogą na skróty. Czyli budowanie świadomości, czy budowanie sytuacji bez świadomości. I tutaj ma bardzo ważne, ważne znaczenie poczucie wpływu. W tej chwili przez cały czas system, czy generalnie otoczenie nas przekonuje, że my tego wpływu nie mamy. I to jest właśnie ta, to, co się do tej pory odbywało na całej kuli ziemskiej od setek lat.
Nie masz wpływu, podlegasz temu, tamtemu, tamtemu. Podlegasz religii, podlegasz władzy, podlegasz sąsiadom, podlegasz społeczności, zasadom społecznym i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, którzy gdzieś po drodze nie chcieli jednak brać w tym udziału, zaczęli kombinować na boku trochę na treściach zbuntowania i zaczęły powstawać różne sekty i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj, wracając do naszej sytuacji, bo kto będzie zainteresowany, to dzisiaj o dziewiętnastej zapraszam. Natomiast y, dla nas to, co jest ważne, to to jest właśnie przebudzenie z tego starego. A my w tej chwili możemy się czuć zagubieni, rozczarowani, smutni, y, trochę pogrążeni w czymś na kształt żałoby. Za czym jest ta żałoba? Za przeszłością. To jest y, za tym, że nie ma, nie ma już tego poczucia bezpieczeństwa na zewnątrz. Że to poczucie bezpieczeństwa jednak my mamy budować, że to my jesteśmy tymi kreatorami. I to jest bardzo ważne, poczucie dezorientacji i ogólnie panująca dezinformacja, która będzie się szerzyć, wynika nie tyle co z okoliczności zewnętrznych, tylko z tego, że my jesteśmy zdezorientowani i mamy w sobie dezinformację. My nie wiemy, kim jesteśmy. Nas świat, nam tego świat nie pokazał, bo my właśnie w tej chwili dopiero będziemy budować swoją przyszłość na podstawie tylko wniosków z własnej historii, która jest bardzo, bardzo okrojona z wiedzy i właściwie nie wiadomo, kim jesteśmy, skąd się wzięliśmy i tak dalej. I dopiero teraz będzie, jesteśmy w sytuacji, kiedy będzie powstawały możliwości, czy my będziemy wytwarzać możliwości poznania siebie z przodu i z tyłu, czyli to, co, to, co chcemy wiedzieć na swój temat i dlaczego chcemy to wiedzieć na swój temat i po co nam ta wiedza. W związku z tym ta dezinformacja, która się generalnie szerzy w internecie, nie w internecie, w różnych social mediach i tak dalej. Wszystko może być, nic nie musi być. W związku z tym y, może być coś prawdziwe, nie musi, nie wiadomo, czym jest prawda, nie wiadomo, gdzie jest ta prawda. Dlatego teraz wchodzimy w taki bardzo mocny czas właśnie dezinformacji, dlatego że my nie jesteśmy zorientowani. To my nie wiemy, o co nam chodzi, to my nie mamy informacji, nie mamy poczucia spełnienia, czy nie mamy, po prostu nie mamy dowodów na zewnątrz, bo świat zewnętrzny cały czas się nie zmienia, utrzymując nas w przekonaniu, czy może się zmienia powoli, albo to jest jakby cały czas te zmiany są niewidoczne, utrzymując nas w przekonaniu, że to, co my byśmy chcieli, czy to, co my myślimy, to jest tak jakby w ogóle cały czas gdzieś obok i nie mamy znowuż tego wpływu. I tutaj się odbywa globalna próba bohatera. Ona się zaczęła teraz i ona będzie trwała jeszcze przez kilka miesięcy. Globalna próba bohatera, co jakby ty wyko- wykonujesz na zewnątrz, ponieważ przestrzeń nigdy nie będzie działała w pełnym obrocie Turusa w momencie, kiedy będę tylko w jedną stronę przyjmować treści, czyli tylko do mnie jest mówione i ja wykonuję zadania tak, jak mi świat zewnętrzny mówi. W momencie, kiedy teraz właśnie jest ta in, to wyjście na zewnątrz, ta intencja na zewnątrz, to działanie na zewnątrz, czyli moje własne działanie na zewnątrz będzie warunkowało świat zewnętrzny. W związku z tym stan aktualny naszej cywilizacji jest prawie taki sam jak stan nasz wewnętrzny. Tak jak my się czujemy w tej chwili jako ludzie, jako ludzkość, dokładnie w ten sam sposób wygląda zewnętrzność. I jeżeli my zaczniemy siebie wyrażać na zewnątrz, yy, niezależnie od tego, czy się z tym czymś, czy, czy, czy się boimy, czy się nie boimy, zaraz Wam powiem, co z tymi lękami, to te treści, yy, tak się będzie zmieniał świat, w zależności od tego, co my będziemy tworzyć. I teraz brak yy, zaufania w ten, w ten aspekt powoduje cały czas powrót starych schematów, ponieważ świat do tej pory był zbudowany na niższych treściach. One są w pewnym sensie bazowe, to są takie fundamentalne, to są takie zapychacze przestrzeni. Jeżeli nie wiem, to to jakby daje mi tą gwarancję takiego, taki basic, taką bazę, że dobra, to się na pewno wtedy tak się stanie, tak jakby fizyka jest tak zaprogramowana, że to się i tak stanie. No ale właśnie chodzi o tą kreatywność, że ty ten świat masz, im bardziej nie, nie pozwalamy na to, żeby ten świat był bezwładny, żeby on się prowadził tylko naturalnymi prawami, które są takie bardzo podstawowe, fundamentalne, a my chcemy czegoś więcej, my potrzebujemy czegoś więcej. W związku z tym to, czego potrzebujemy, potrzebujemy wytworzyć w sobie. Czyli to najpierw na, musimy z siebie wydobyć. Musimy, jeżeli chcemy coś mieć, to trzeba najpierw to wymyślić i po to pójść. I właśnie i to jest pójść, to już ten ruch aktywności. Ta aktywność będzie dopiero za dwa trzy miesiące, natomiast w tej chwili intensywny proces polega na tym e, analizowaniu tego, czego ty potrzebujesz, czego ty chcesz i zamykaniu puentą przeszłości. W tej chwili w pewnym sensie odbywa się walka rozwoju z tradycją. Czegoś takiego, co tak wypływa rozwój, czy ta chęć, ale ja już chcę to zmienić, ja już tego nie chcę. A tak sami sobie w pewnym sensie łapiemy własny ogon i ta tradycyjność, i ta takie przekonania, i to tak było, bo, ta, bo w przeszłości tak się robiło, to dawało nam poczucie bezpieczeństwa, które tak naprawdę do niczego nie prowadziło. Więc my jesteśmy w bardzo podobnej sytuacji, co pradawni ludzie, którzy gdyby nie to, że sama kula ziemska wypchnęła wiele ludów, ponieważ zmieniły się okoliczności przyrody, zmieniła się pogoda, zwierzyna i tak dalej, i zmusiło to do migracji. I to jest właśnie podobny proces, który w tej chwili mamy, taki cykl właśnie tej migracji, czyli tego wyjścia, zaryzykowania, czyli wychodzimy z bezpiecznych jaskiń, od bezpiecznych ognisk, z bezpiecznych terytoriów, które znamy, zupełnie nam nieznane. I teraz taką, taką złotą myśl również tutaj chcę Wam zostawić dzisiaj. Jeśli jesteś w sytuacji, gdzie przed Tobą nieznana droga, ale wydaje się jedyną słuszną drogą. To znaczy, że jesteś synchronizowany z przestrzenią. I właśnie to jest to, czyli każda sytuacja, która wraca, która jest, przypomina jakąś inną sytuację z przyszłości i tak dalej, i tak dalej, czy wszelkiego próby powrotu do jakiejś przeszłości, czy używania starych zasad z przeszłości, prędzej czy później skończy się fiaskiem, ponieważ ta przestrzeń chce nowych algorytmów. My potrzebujemy nowych algorytmów, a nie będziemy sto razy powtarzając tą samą, ten sam schemat działania uzyskiwać nowych efektów. W nowej przestrzeni, w starej przestrzeni po prostu nie będziemy uzyskiwać nowych efektów. Jeżeli cały czas wykonujemy ten sam błąd, to on będzie dokładnie cały czas tym samym błędem. I tu się czasy nie zmienią. Pod tym względem to się nie zmieni. Yy, zerknę, czy jeszcze mam coś takiego bardzo ważnego Wam do powiedzenia. <clears throat> I teraz tak, mamy poczucie, że wkraczamy w nieznane, które tak naprawdę jest nam znane, tylko że do tej pory yy, nie, nie mieliśmy możliwości, czy nie dawaliśmy sobie możliwości, czy nie dawaliśmy sobie prawa na poznanie tego, czy może uznanie tego, co my znamy. Ponieważ na przykład, jeżeli podczas mojej pracy badając do poprzedniego webinaru, czy do tego webinaru, czy do następnego webinaru, chcąc nie chcąc, gdzieś pływam po bardzo takich historycznych, starych treściach, które są ubrane w różne przekonania, w różne schematy, tradycje yy, i trochę filozofię. I teraz y, doszłam po drodze podczas tych badań, tych treści do takiej, y, do takiego wniosku, że tak naprawdę my wszystko wiemy, tylko nam jest nie za-, zabronione przyznać się do tego, czy może używać tych treści dosłownie, czyli my wiemy, co mamy robić, my, my dokładnie rozumiemy te treści, ale jakby w pewnym sensie ten, ten drugi poziom, który do tej pory był taki bardzo hermetyczny, tak nas trzymał, nie pozwalał puścić, spowodował, że zapomnieliśmy może po drodze, czy nie przestaliśmy mm, używać tych treści odwagi i właśnie tej treści kreatywności, tej treści takiego wprowadzenia tej, tego wszystkiego na zewnątrz, czyli my wiemy, kim jesteśmy, my wiemy, co mamy robić, to, czego na swój temat nie wiemy, widocznie nie jest nam potrzebne, ale to, to, co potrzebujemy, to, co wiemy na swój temat dzisiaj, to wystarczy, żeby zbudować nowe rzeczy, żebyśmy mogli pójść dalej. I oto jest w tej chwili taka, takie ścieranie na przestrzeni między starym a nowym, między tradycją, między przekonaniem, a czymś, co możemy nowego wytworzyć, tylko tam jest właśnie ta kwestia tej odpowiedzialności, czyli to poczucie odpowiedzialności za siebie i odwaga uwierzenia w to, że wiem o tym, co chcę, czyli po, poczucie życia takiego wewnętrznego na zewnątrz, a nie do tej pory było tak, że, że Poczucie życia, czy żyliśmy w oparciu o zewnętrzność, co powodowało efekt zamkniętego systemu. Jestem taka, jak mi każe zewnętrzność, a zewnętrzność jest taka, jaką ja ją wytwarzam, czyli jaką ona, jestem posłuszna czemuś, co sama wytworzyłam. To jest trochę tak, jak my byśmy stworzyli sobie mało komfortowe warunki i żyli w nich, ponieważ są niekomfortowe i nie możemy, nie chcemy ich zmienić. W pewnym sensie podcinaliśmy przez cały czas, teraz już podcinamy trochę gałąź, na której siedzimy, coś, co robi bez sensu. Więc właśnie to działanie takie do przodu, to działanie takie, że kończę z tymi schematami, kończę z tymi, z tym poczuciem tej takiej samozniszczenia, ponieważ bardzo mocno jest cały czas w takim nawet w, w takim, w tych informacjach ogólnych, które są generalnie do ludzi, my jesteśmy cały czas w takim trybie samozniszczenia. Planety niszczymy, klimat się zmienia, gdzieś cały czas ktoś nas straszy jakąś wojną i tak dalej. To jest tryb samozniszczenia. Mało jest kreatywności. Dlatego teraz ta kreatywność będzie bardzo ważna, i, ale ona ma wynikać z nas, czyli właśnie odważmy się w końcu używać treści ze środka na zewnątrz. Po prostu zacznijmy tworzyć nowy świat i on po prostu powstanie. <clears throat> I teraz tak. Tutaj my będziemy się teraz zmagać z poczuciem braku, że czegoś już nie ma. Ale najlepsze jest to, że to jest. Tylko to nie jest takie, jak ty byś czy chciała, czy chciał, jak sobie do tej pory, ponieważ my obracaliśmy się cały czas w przeszłości, więc czegoś myślimy, że czegoś nie ma, ponieważ nie jest to takie same, jak było. Ale to jest, tylko zmieniło swoją formę. Mało tego, to jest ten moment tego, że to jest dla twojej dyspozycji. Do tej pory to nie było do twojej dyspozycji, więc to było, bo ty się tym nie zajmowałaś, nie zajmowałeś, więc ktoś inny to robił. A teraz to jest w twoich rękach, więc yy, tego nie ma, bo ty tego nie używasz. A jeżeli to będziesz używać, to to będzie. I to jest ważne, żebyśmy to o tym pamiętali. I często takie, wiem, że taki lęk się pojawia i często, często ten lęk yy, między wieloma pytaniami, które są mi zadawane codziennie, ja czuję, że tam jest ten lęk w tych w ludziach. I to jest lęk, a co będzie, jeżeli zrobimy coś źle? Nic nie będzie, coś się naprawi. I właśnie to jest to poczucie wpływu. Jeżeli nawet zrobimy coś źle, jeżeli coś nam nie wyjdzie, to się nic nie stało, bo przestrzeń to będzie nam pokazywała, jak my możemy to naprawić. Czyli władza wraca do nas. Władza nawet nie tyle, co wraca, co my sobie przypominamy, czy uczymy się teraz jej używać. Czyli to, co się teraz będzie działo na Ziemi, jest naszym Naszym zadaniem jest opanować i okiełznać. Czyli to jesteśmy teraz my. Jeszcze raz zamknę tą aktualizację, przypominam ten, jeszcze raz ten tekst. Przeprowadzamy się, wychodzimy ze starego świata, bo, my, bo on nie był nasz. I tworzymy jeszcze raz, tworzymy swój, tworzymy nasz, nowy w oparciu o aktualne treści. Nie w oparciu o treści sprzed tysiąca lat, dwóch tysięcy lat, nie wiem, siedmiuset lat. Teraz. Tworzymy teraz te treści w oparciu o to, kim jesteśmy dzisiaj, a nie tym, kim byliśmy kiedyś. I różnica między starym światem a nowym światem jest właśnie tylko taka. On nie był, on był stary, no bo był stworzony przez przodków, a ten no, ma, nowy ma być nasz, stworzony przez aktualnie żyjące pokolenia, następne żyjące pokolenia, które już się rodzą, już gdzieś są w planach i to będzie dla nich. Poczucie smutku, końca i tak dalej jest też tutaj w tym momencie na miejscu, jest ok, bo jest związane z tematami, których już no faktycznie ich nie ma, tak? Który, których już musimy zacząć tworzyć nowe. Czyli tamte stare, czyli właśnie ten automat, który do tej pory wypełniał nam tą przestrzeń, przestał, przestaje działać lub my go tak naprawdę już nie chcemy używać. <clears throat> Czyli pamiętajmy o tym, że poczucie dezinformacji, takiej w ogóle zagubienia jest ok, ale to jest po to, żeby z tego systemu wyjść. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Z niektórymi z Was się pewnie widzę o dziewiętnastej. No natomiast za kilka dni kolejna aktualizacja. Trzymajmy się i mam nadzieję, że Wam ta aktualizacja pomogła i coś tam wyjaśniła. Trzymajcie się, hej!